Nowy dzień, nowe słowo. Niech dzisiejsza Ewangelia przypomni Ci, że Bóg ma dla Ciebie dobry plan. Posłuchaj, to słowo naprawdę budzi. Niech dziś obudzi w Tobie życie.
Z Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy Jezus podniósł oczy, zobaczył, jak bogaci wrzucali swe ofiary do skarbony. Zobaczył też, jak pewna uboga wdowa wrzuciła tam dwa pieniążki. I rzekł: Prawdziwie powiadam wam, ta uboga wdowa wrzuciła więcej niż wszyscy inni. Wszyscy bowiem wrzucali na ofiarę z tego, co im zbywało. Ta zaś z niedostatku swego wrzuciła wszystko, co miała na utrzymanie. Panie Jezu, staję przed Tobą na początku tego dnia. Przychodzę tak, jak umiem, nawet gdy nie jestem w stuprocentowej formie, kondycji, nawet gdy zdrowie mogłoby być lepsze. Ja wiem, że nic nie przeszkadza mi w tym, by stanąć przed Tobą taki, jaki jestem. Z tym wszystkim, co we mnie żyje, z moją nadzieją, ze zmęczeniem, z moim lękiem, tęsknotą, z małymi pragnieniami serca, o których wiem tylko Ty i ja. Chcę Cię dzisiaj prosić o jedno. Uczyń moje serce wolnym, takim, jakie miała uboga wdowa z Ewangelii. Ona nie miała wielkich zasobów, wielkich możliwości, wielkich gestów. Miała coś większego. Ufność, prostotę, zdolność oddania tego, co miała. Jezu, ja też często nie mam wiele. Często mam mało sił, mało pokoju, mało entuzjazmu. Czasem mam wrażenie, że mam mało wiary. Ale dziś, jak ta wdowa, chcę Ci dać to, co mam. Nawet jeśli to jest małe, jak te 2 grosze. Biorę w dłonie mój dzień, moje myśli, emocje, obowiązki, rozmowy i spotkania i mówię: Panie, to moje małe, ale moje prawdziwe, przyjmij je. Chcę, Jezu, by we mnie było prawdą to, że nie chodzi o wielkość daru, tylko o to, ile Twojego życia może dzisiaj przeze mnie przepłynąć. Dlatego proszę, otwórz dzisiaj we mnie kanały łaski.
Niech Twoja miłość przepłynie przeze mnie do ludzi, których spotkam. Niech Twoja cierpliwość przepłynie przez moje napięcia. Twoja łagodność przez moje słowa. Twoje światło niech płynie przez moje ciemności. Twoje przebaczenie niech płynie przez moje zranienia. Niech Twoja nadzieja przepływa przez moje lęki. Jezu, spraw, bym nie zamykał się w sobie, nie gromadził siły tylko dla siebie, nie trzymał kurczowo mojego <clears throat> małego bezpieczeństwa. Ucz mnie logiki królestwa, logiki zaufania, logiki daru, logiki serca otwartego. Chcę Ci dać dziś czas, taki jaki mam, nawet jeśli jest krótki, jeśli wydaje się, że mam go mało. Chcę Ci dać mój głos, nawet dzisiaj taki słabszy, zmęczony. Chcę Ci dać moje myślenie, nawet jeśli myśli błąkają, są pogubione. Chcę Ci dać moją pracę, nawet jeśli czuję dzisiaj zmęczenie. Chcę Ci dać moje uczucia, nawet jeśli się plączą. Weź to wszystko, uczyń z tego coś dobrego. Zmieniaj mnie powoli, cierpliwie, delikatnie. Nie daj mi utonąć w porównywaniu się, ale pomóż mi dzisiaj żyć w mojej prawdzie, w Twojej łasce. Daj mi takie serce, które umie powiedzieć: Boże, to niewiele, ale jest Twoje. A Ty weź to i pomnóż, tak jak Ty potrafisz. Oddaję Ci ten poranek. Oddaję Ci ten dzień. Oddaję Ci siebie. Prowadź mnie, Jezu, bądź ze mną, przepływaj przeze mnie. Uczyń mnie dobrym w Twoich oczach. Amen. Na piękny dzień. Niech Ci pobłogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.